Historia mieczem pisana.
Witamy serdecznie w naszej audycji, która opowiada o wczesnym średniowieczu, czyli historia mieczem pisana Rafał Lincner-Iwar.
Marek Ragnald Mansz.
Ostatnio o ubiorze, a dzisiaj skąd ten ubiór w ogóle, z czego to się szyło, z czego się tkało, jakie te materiały były. To już wspominaliśmy, że była wełna i wspominaliśmy, że był len. Coś jeszcze?
Tak, oczywiście, tych materiałów było więcej. Wiadomo, skupiamy się na wszystkim tym, co dawała nam natura i z czego mogliśmy stworzyć dany materiał. No dzisiaj technologicznie poszliśmy do przodu i większość naszych ubrań ma różnego rodzaju domieszki sztuczne, poliestru. Też no już w dzisiejszych czasach bawełna jest bardzo też popularnym materiałem. W tamtych czasach jeszcze bawełny nie produkowano ze względu na ciężkość technologiczną, można powiedzieć. Nie było jeszcze takiej maszyny, żeby oddzielać tą bawełnę i dobrze ją przygotować pod materiał. No ale korzystano z roślin. Można było na przykład zrobić z pokrzywy materiał albo z konopi, jak i właśnie o tym lnie, którym wspominaliśmy.
O,
Jak najbardziej się te materiały robiło. Ważne, trzeba było oddzielić po prostu takie nitki, można powiedzieć, które były w tych łodygach i z nich po prostu przęść nici.
ale Ragnaldzie, zauważ, w Europie u nas yy, z konopi, dobrze, z włókien yy, pokrzywy, ale w tym samym czasie po drugiej stronie świata, gdzieś w Ameryce Południowej, yy, tkano dokładnie na ten sam sposób, yy, na przykład z liści agawy. I, I to jest niesamowite, prawda, że ludzie radzili sobie po dwóch stronach kuli ziemskiej w podobny sposób. Też trzeba przyznać, że te materiały były bardzo nietrwałe. Można powiedzieć, to były tak zwane jednosezonówki i bardzo dobrze się rozkładały, tak?
Tak, właśnie. I tu mamy problem przez to, że one się tak świetnie rozkładały, ze względu na to, że mało przetrwało tych materiałów do dzisiejszych czasów i to, na czym bazujemy, to już wspominaliśmy wcześniej, to są niekiedy skrawki materiałów, z których my staramy się ustalić, co to mogło być. Kolejna sprawa, nasi przodkowie Słowianie mieli taki specyficzny rodzaj pochówku, czyli kurhany, na których kładzono zmarłego, palono jego ciało razem z tym ubiorem, przez to dużo tego nie zostało. U wikingów łatwiej było to uzyskać ze względu na pochówki, że chowano na przykład władcę całej łodzi z całym dobytkiem, przez to tego więcej się zachowało. No i faktycznie przez to też nie wiemy dokładnie, z czego robili materiały. To, co tu wspominamy, to to, co wiemy, co archeologowie znaleźli. Ale czy nie robili jeszcze z czegoś innego? Nie wiem, z jakiejś kory, z jakiegoś innej rośliny mogli, ale my tego nie znaleźliśmy.
No to jeszcze na koniec tej odsłony powiem, że zagadnęła mnie pewna dziewczyna na festiwalu, pytając mnie, dlaczego jestem taki nieekologiczny, a ja popatrzyłem na nią i stwierdziłem, dziewczyno, twoja kurtka będzie rozkładać się kilka tysięcy lat, a po moim ubranku nie będzie śladu już za kilka.
Tym razem opowiadamy o tym, jak tworzono materiały, w których chodzono, w których tworzono ubrania wczesnośredniowieczne. Wspominaliśmy o roślinach, teraz wspomnimy o zwierzętach, bo jak najbardziej ubrania też produkowano ze skór zwierzęcych, ale najczęściej z ich futerka, czyli z runa. Wiadomo, yy, mówimy tutaj o runie owczym najczęściej wykorzystywane było. Runo trzeba było oczywiście oddzielić od zwierzęcia, po prostu zrobić strzyżenie yy, takiej owieczki. Później musieliśmy przemyć te runo, żeby nie było w niej żadnego zanieczyszczenia. No i zaczęło się takie pracochłonne czesanie. Czeszemy i wyciągamy najładniejsze długie nici z tego runa. Te mniej ładne trafiają na materiał filcowy, który był taki, można powiedzieć, gorszej troszkę jakości niż uzyskana przędza z nici, z których mogliśmy zrobić materiał, ale też jak najbardziej w filcu się chodziło. Dzisiaj ważę, w czym ten filc możemy znaleźć, spotkać?
Jeżeli ktoś chodzi na saunowanie, to takie słynne filcowe czapeczki, żeby nam się mózg nie przegrzał w saunie, nie? Tak to jest.
Tak, dokładnie. A te najgorsze części runa trafiały na taki najniższej jakości materiał, najgorszy dla najbiedniejszych ludzi i ten materiał się zwał wojkołem.
Trzeba też wspomnieć o roli owadów w produkcji materiałów. Z tego, co się orientuję, to już Rzymianie korzystali z takich robaczków, które były, no powiem to tak, uśmiercane i przerabiane, żeby dały taki prawie czerwony kolor. A o barwieniu to też jeszcze sobie powiemy. Natomiast takim chyba najdroższym materiałem, jaki w tamtych czasach istniał, no to był jedwab. Jedwabniki, tak? Ale to oczywiście nie na naszych terenach. Zastanawialiśmy się z Ragnaldem przed audycją, bo mamy w drużynie takiego kolegę, który odtwarza człowieka z Bizancjum i prawdopodobnie to z tamtych rejonów właśnie trafiały te materiały, te jedwabie, te najdroższe na nasz rynek lokalny, rodzimy.
To prawda, każdy, kto się wyróżniał swoim ubiorem, był bardzo, bardzo dobrze postrzegany, dlatego jeżeli ktoś się ubrał w takie jedwabie, był w takim grodzie widoczny i każdy chciał taką osobę poznać.
Patrząc na Ragnalda, to też kiedyś wspominał, że ma na sobie ubrania z różnych części Europy, ale oczywiście tutaj chodzi o Skandynawię. Powiedzmy sobie szczerze, Państwo tego nie widzą teraz, ale na społecznościowych to pewnie zobaczycie. Piękne hafty, bardzo czasochłonne, kolorowe nitki, a o tych kolorach, jakie były dostępne, jakie były możliwe do wyprodukowania, usłyszymy już za kilka chwil.
Bo drodzy Państwo, nie oszukujmy się, każdy nas chce wyglądać kolorowo i w tamtych czasach również. Jak można było uzyskać kolor? To zależało od matki natury, od rejonu, w którym mieszkaliśmy, bo wykorzystywaliśmy wszystko to, co mieliśmy pod ręką, co dało się zafarbować dany materiał. Pamiętajmy, że jeszcze do niedawna, choćby podczas świąt Wielkiej Nocy, Te sposoby barwienia też były używane. Jeszcze pamiętam moja babcia, czy też na przykład moja mama, żeby zabarwić jajeczka, używała skórek z cebuli.
Tak, dokładnie. Też jaka dostępność była tych kolorów. Przede wszystkim kolory naturalne. Skoro źródłem barwnika jest natura, no to też te kolory są zieleni, brązów, szarości. Wcale nie czerwieni, tylko ta czerwień była bardziej pomarańczowa niż czerwona. Pamiętajmy też o tym, że my dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni do tych kolorów, które są bardzo intensywne. Jak czerwień to czerwień, jak niebieski to niebieski. A w tamtych czasach to było wszystko takie bledsze. Wszystko to było takie mniej wyraziste, no bo też się spierało, bo dzisiaj mamy te materiały, które są bardzo trwałe, kolorystycznie są niezmiernie trwałe. Natomiast pamiętajmy, że tamte materiały, które były farbowane, też z każdym praniem coraz bardziej blakły.
To prawda i trzeba sobie zdać sprawę, że jeżeli mieliśmy kawał materiału i został zabarwiony, mogłoby być tak, że z jednej strony ten materiał był bardziej intensywny, z drugiej strony ten kolor był taki bardziej wyblakły. Więc to też nie było tak, że ten materiał był idealnie zabarwiony w ten sam sposób z każdej strony. Mogły być troszkę, że tak powiem, różne odcienie, co można było użyć na przykład kwiat w, wrotyczu, który dawał taką jasną żółtość tego materiału, zaś jego liście dawały kolor zielony. Po prostu zbieraliśmy dane rośliny z danego miejsca i próbowaliśmy farbować. Kora z dębu, piękne beże, brązy, nawet można było uzyskać róż, jak mówimy tutaj o czerwonym dębie.
Nasz kolega drużynnik odtwarza też tamte rejony Bizancjum, jak wspominaliśmy, i próbował sobie zafarbować swój płaszcz. Proszę sobie wyobrazić, że za pomocą kurkumy. I to jest fakt. Udało mu się to zrobić. No, przeczytał sobie gdzieś tam jakieś źródło archeologiczne, no i, i udało mu się to zrobić. Ja też słyszałem o malwie. Moja babcia y, używała kwiatów malwy jako herbaty, a tu się okazuje, że korzeń malwy też mógł służyć do farbowania.
Tak, to prawda. Orzech włoski również jak najbardziej był wykorzystywany do farbowania i tu w zależności, którą część tego orzecha wykorzystaliśmy, bo jeżeli faktycznie wzięliśmy orzech, mogliśmy tą skórkę z orzecha, mogliśmy osiągnąć fajny kolor zielony. Jeżeli wzięliśmy na przykład liście, mogliśmy uzyskać kolor żółci albo brązowy kolor poprzez na przykład wykorzystanie kory orzecha. To w zależności, którą część tego orzecha wybraliśmy, taki kolor mieliśmy. A ja jeszcze bym chciał się pochwalić, bo mam na sobie tunikę, która jest koloru niebieskiego. A w tamtych czasach ten niebieski był ciężki do osiągnięcia. Był to kolor, który, żeby go osiągnąć, trzeba było sprowadzić taką roślinę zwaną urzetem ze wschodu, z terenów Kaukazu. No i tą rośliną można było barwić. Widzicie Państwo, tak jak dzisiaj, tak też w tamtych czasach ludzie cenili sobie troszkę taką, można powiedzieć, odmienność i indywidualność. Jeżeli ktoś się wyróżniał, taki kolor niebieski wyróżniał, to był wtedy poszanowany. Serdecznie dziękujemy Państwu za wysłuchanie naszej audycji. Zapraszamy na kolejne, które będziemy przygotowywać z pasji do wczesnego średniowiecza. Z tej strony żegna się z Wami Marek Ragnald-Mansz.
Rafał Lincner, Iwar. Do usłyszenia.
Sława
Historia mieczem pisana.